Długo czekaliśmy na jej narodziny. Ja i mój mąż, król Zygmunt.
Tak się cieszę, moja droga, z narodzin naszej córeczki. Spotkało nas takie wielkie szczęście. Pomyślałem nawet o jej chrzcinach, to będzie wielka uroczystość. Zaprosiłem z tej okazji wielu znamienitych gości.
Mnie zawsze ciągnęło do teatru. Jak chodziłam do szkoły, to chodziłam na kółka teatralne, jeśli tylko one, bo jednak nie w każdej szkole było coś takiego. I jakby zawsze miałam gdzieś z tyłu głowy, że chciałabym być aktorką. Później jakby porzuciłam to marzenie, uznając jednak za zbyt ciężkie do zrealizowania, no i poszłam inną drogą, studiowałam dziennikarstwo, ale gdzieś tam z tyłu głowy zawsze miałam to marzenie z dzieciństwa. No i kiedy zmieniałam pracę, to pomyślałam, że może bym spróbowała. Jakie imię damy córce? Myślałeś już o tym, mój drogi?
Właściwie jeszcze nie, ale wiem jedno. Nasza córeczka musi mieć imię wyjątkowe, bo przecież sama jest wyjątkowa. Jakieś ładne imię dla dziewczynki. O, już wiem. Kunegunda. Królewna Kunegunda. Nie? Nie. A może Genowefa? Proszę bardzo. O, pani się zgłasza. Proszę bardzo. Marysia, takie popularne. Zbyt popularne. Proszę. Karolina! Karolina! O, królewna Karolina! Bardzo dobry pomysł. O, proszę, pani się zgłasza. Klaudia? Bardzo ładne imię, bardzo ładne imię, ale no niestety jakoś nie podoba mi się, nie pasuje. Królewna Klaudia nie brzmi. Proszę bardzo, pani się zgłasza z samego ostatniego rzędu. Aleksander. Aleksander? Proszę pana, właśnie tak by się śmiali z mojej córeczki, gdybym jej dał męskie imię.
Nazwałbym siebie bardziej improwizatorem niż aktorem, ponieważ tutaj trzeba cały czas improwizować w tej pracy, bo dzieci zawsze mogą zaskoczyć, zawsze mogą zmienić nawet wręcz charakter bajki. Inaczej się gra dla młodszych dzieci, inaczej dla starszych dzieci, ale też mieliśmy okazję grać też dla seniorów, co też jest bardzo ciekawe i też seniorzy też się bardzo dobrze bawili.
To jest praca, która może dać ogromną satysfakcję, bo dzieci są bardzo wdzięczną publicznością i po dzieciach wszystko od razu widać. Więc jeśli przedstawienie się podoba, to dzieci od razu o tym mówią. Jeśli dana postać spodoba się dzieciom, no to o tym mówią. Gram zarówno księżniczkę, którą dzieci zazwyczaj kochają i bardzo chętnie nawet po przedstawieniu, jak już skończymy bajkę i wychodzimy za kurtynę, dzieci przybiegają, żeby po prostu się przytulić. Ale gram też postać złej wiedźmy na przykład, którą dzieci czasami nawet wyganiają ze sceny. Ja wychodzę, a dzieci krzyczą do mnie: idź stąd, jesteś brzydka.
I różne inne rzeczy, albo próbują mnie przegonić, krzyczą na mnie, próbują przeszkadzać mi, kiedy czaruję i przywołuję księcia na scenę. Więc to jest wspaniałe, że dzieci na to od razu reagują. Bardzo cieszy właśnie to, że mogę zarówno jakby oddawać swoje emocje, jak i przyjmować emocje dzieci, bo dzięki temu też każdy spektakl może być inny, bo bardzo dużo zależy od tego, jak dzieci właśnie reagują. Czasami dzieci angażują się bardziej, czasami trochę mniej. Kiedy dzieci zaangażują się jakoś wyjątkowo bardzo, to przedstawienie może pójść nawet odrobinę innym torem niż zazwyczaj. No i wtedy im zarówno my na scenie bawimy się bardzo dobrze, jak i dzieci, bo dzieci bardzo lubią te momenty, kiedy mogą same włączyć się i jakby same poniekąd pokierować bajką i cieszą się, kiedy na to, co powiedzą, my aktorzy reagujemy i nie ignorujemy ich i nie idziemy dalej z tekstem, tak jak mamy to jakby wyuczone w scenariuszu, tylko reagujemy na to, co dzieje się wśród publiczności i to dzieciakom daje największą frajdę, że mogą się włączyć w to nawet w tych jakby nieplanowanych momentach.
Za paluszek, tak? I obracasz! O, udało się! Wspaniale! Czekać wesela! Obrócisz jeszcze raz? Już potrafisz? Jeszcze raz obrócisz? No, ale już następnym razem na pewno się uda. Bardzo wam dziękuję! Wielkie brawa dla wszystkich tancerzy!
Zanim królewna ukończy 16 lat, ukłuje się wrzecionem i umrze!
Nie, co ty robisz, diabolino? Nie! Przestań! Błagam! Ma pani rację, madam. Zapomniałem panią zaprosić, zatem to jest moja wina. Ale nie niemowlęcia. Ono nie zrobiło pani najmniejszej krzywdy. Proszę, niech się pani nad nim zlituje.
Za późno, wasza królewska mość.
Diabolino, błagam litości!
Niech to będzie dla ciebie nauczką, że ja nigdy nie zapominam.
Nie. Nie.
Są czary dobre i są czary złe. Ja tylko dobrymi posługuję się. Uchronić księżniczkę od złych czarów mogę. Schować przed złą wróżką Aurorę pomogę.
Biorąc pod uwagę właśnie, że wszędzie inaczej się gra, dla różnych dzieci, zarówno wiekowo, jak i właśnie jeśli chodzi o lokalizację, gdzie gramy, czy to na wsi właśnie, czy w mieście, zawsze musimy dopasować swoją grę do tych dzieci i musimy wyczuć mniej więcej, jaki też jest poziom humoru wśród tych dzieci, bo też często dla dorosłych gramy, to też dla dorosłych też zawsze znajdzie się jakiś smaczek.
O tym nie powiedziała pani Iwonka, a to bardzo ważne.
Wrzecionem!
Tak!
Rzeczywiście, to istotne. Myślałam, że łatwiej będzie pomóc księżniczce, ale jest tylko jeden sposób, bo nie jestem w stanie unieważnić czaru diaboliny.
O!
Ale królu, mogę go złagodzić. I jeśli królewna ukłuje się wrzecionem, to nie umrze, tylko zapadnie w głęboki sen.
Ze snu obudzi ją pocałunek ukochanego, a później będą żyli długo i szczęśliwie.
Moja praca sprawia mi ogromną satysfakcję, biorąc pod uwagę, że też z natury jestem podróżnikiem i uwielbiam podróże, a w tej pracy mamy okazję jeździć po całej Polsce. Wręcz można by potocznie powiedzieć w kółko po Polsce, więc podróże plus jeszcze praca z dziećmi, bardzo wdzięczna praca z dziećmi, no sprawia to ogromną radość.
I kwiatuszki kolorowe rosną, i ptaszki ćwierkają. A tam za drzewem? Co to za zwierzę? No jak sarna taka gruba?
No bo za dużo trawy zjadła.
No i utknęła jej w szyi.
Dziś są moje urodziny, kończę już 16 lat.
Ale pani pięknie śpiewa! Ślicznie! Ojej! Wspaniale, mogłaby mi pani tak śpiewać dniami i nocami. Aż mi serce mocniej zabiło. Może pani jeszcze troszkę pośpiewać dla mnie? To nie ja. Jak to nie?
To nie ja byłam
Ewo! A może być inna piosenka z innego repertuaru, miałem to dla mnie. Proszę bardzo. Ale pani Iwono, proszę.
To ja się już odkochałem.
Jestem bardzo, kocham, kocham cały świat.
Rzeczywiście, to ja schowam się za drzewem, może uda mi się podejrzeć, kto to tak pięknie śpiewa.
Dziś są moje urodziny, skończę już 16 lat. I szczęśliwa jestem bardzo, kocham, kocham cały świat. Tak niedawno, jakby wczoraj, byłam jeszcze totalnie. Gdybym dużo marzyła i urosnąć szybko, to będę od dziś mówcie do mnie róża, nie różyczka. Przecież teraz jestem duża i szczęśliwa jestem bardzo. Kocham cały świat. Kim jesteś?
Witaj, jestem książę, książę Filip.
Jesteś prawdziwym księciem?
O tak, najprawdziwszy książę.
Książę, a ja mam dzisiaj urodziny.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Zaskoczyć może to, czego nie mamy zaplanowanego, czyli kiedy dzieci coś powiedzą na scenie inaczej, no albo kiedy nam nagle przyjdzie do głowy, żeby jakąś nową scenę wypróbować i zrobić to dopiero na scenie na przykład, a że z kolegą, z którym gramy, dobrze się dopasowujemy w takich momentach, no to jakby nie ma problemu. La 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 la.
Książę!
A nie trzeba było tyle pić.
Książę! Książę, nic ci się nie stało?
Nie, nie, wszystko w porządku.
Na pewno?
Więcej pił nie będę.
Książę!
Tak?
Jeździsz konno, nie wolno pić, kiedy jeździ się konno.
Wiem, wiem, wiem. Policjanci mnie złapali i mam 24 punkty karne. Także jeszcze tylko jeden mi brakuje. Ale nie, już nie będę pił.
Książę! Dziwny z ciebie książę. Nie będziesz pił?
Nie będę pił. Dla ciebie zrobię wszystko. Możemy zatańczyć jeszcze na chwilę?
No dobrze. No to jak nie będziesz pił, to możemy. La, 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 la! Zapomniałam. Książę, ja już muszę iść.
Ale gdzie?
Moje ciotki na mnie czekają.
Ale zaczekaj, przecież ja nie znam twojego imienia i nie wiem...
Jadąc do placówki, w której mamy grać, czy to jest Dom Kultury właśnie, czy to szpital, czy to przedszkole, nigdy nie możemy, nie wiemy, czego tak naprawdę się spodziewać, jakiej ilości dzieci się spodziewać, jak dzieci zareagują. Zupełnie inaczej się gra zazwyczaj na wsiach, a zupełnie inaczej w miastach.
Masz przed sobą bardzo trudne zadanie. Będziesz musiał pokonać ruchome cierniste zarośla, które strzegą zamku Diaboliny.
Wcale się nie boję.
No i ją samą.
Diabolinę?
Tak, a pewnie jeszcze zamieni się w smoka, żeby utrudnić ci to zadanie.
Nie, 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 nie boję się.
Cieszę się, że jesteś taki dzielny.
Zanim przyjechałem do Przemyśla, podpatrzyłem sobie i troszeczkę poczytałem o Przemyślu i zaskoczyła mnie ilość właśnie fortyfikacji wokół Przemyśla. Jest to wręcz perełka turystyczna. I myślę, że wielu turystów lubiących militarną historię Polski z pewnością by się tutaj z pewnością znalazłoby tutaj coś dla siebie i mogliby tutaj spędzić, myślę, że 2 tygodnie cały czas napawając się tym miastem.
Niestety, kula nie pokazała mi wszystkiego. Wysłałam więc mojego wiernego sługę, Kruka, żeby ją odnalazł. Właśnie niedawno wrócił i zdradził mi miejsce jej pobytu. I już wiem, gdzie jest królewna. Muszę teraz czym prędzej podrzucić jej kołowrotek, żeby się ukuła. To ostatnia szansa, nim zgasi świeczki na swoim urodzinowym torcie. Ale najgorsze teraz jest to, że młody książę szuka jej w chatce w lesie.
Zauważyłem też w Przemyślu, że jest to bardzo kreatywne miasto. Na każdym kroku widać, że coś się tutaj dzieje. Choćby wczoraj o 22 widziałem biegaczy w centrum rynku, czy ilość miejsc, do których rzeczywiście można pójść i miło posiedzieć.
Poruszajcie różdżką w ten sposób, a zaklęcie A zaklęcie powtarzajcie wszyscy! Abracadabra! Bim, salabim!
Bim salabim!
Czar diaboliny!
Zaczyna działać!
Obrócił się w pył!
Wow! Udało się!
Dziękuję wam za pomoc!
Bardzo wam dziękuję! Wielkie brawa dla młodych czarodziejek!
Ja to uwielbiam i powiem szczerze, w tym momencie nawet nie wiem, czy potrafiłabym się tak przestawić na taki zwykły tryb życia, że codziennie jestem w jednym miejscu i wstaję rano, idę do pracy na ileś godzin, później wracam wieczorem do domu. Czasami wiadomo, brakuje jednak tego stałego miejsca, bo my cały czas jesteśmy na walizkach. Każdy tydzień gramy w innym województwie, ale mi to daje ogromną radość, bo mogę też zwiedzać Polskę, na to wcześniej nie miałam możliwości po prostu. A teraz tyle, ile wspaniałych miejsc zobaczyłam właśnie tylko dzięki temu, że nasza praca właśnie tak wygląda. Nie wiem, czy miałabym okazję w jakiejkolwiek innej pracy tyle jeździć i tyle zwiedzać.
Moi kochani, zauważcie, że w tym ciemnym lochu jest bardzo nisko sufit. Uważajmy więc na głowę, żeby się nie stuknąć o sufit i spróbujmy wydostać się z tego lochu i widzę, że tam na końcu są jakieś drzwi. Chodź tu, też się przyczep do mnie. I spróbujmy się tu wydostać. Tu mam wrażenie, że mnóstwo wygłodniałych smoków na nas patrzy! Jo, co tu się?
Zadanie nie ominie. Słowo kochana ratować musi. Zaraz wędrzycą drogę wyruszy. Rada moja, nie zagadnij granic. Smoka mam po prostu
To jest ta wielka biedronka i ma taki wielki długi język! Uciekamy! Uciekamy! Nie gubimy łóżek! Łóżki są bardzo ważne! Nie gubimy łóżek! Mam wrażenie, że zaczynamy kręcić się w kółko! Czy to prawda? Kręcimy się w kółko? Tak? A. To nie ma sensu. Moi kochani, coś mi się wydaje, że utknęliśmy w takim razie w tym ciemnym lochu. Czemu nikt nie mówi, że tutaj są drzwi? Poczekajcie. Odsuńcie się troszkę, bo spróbuję otworzyć. Uwaga! Nie! Nie! Nie!
Z tamtej strony.
Od drugiej strony.
Tak.
Dobrze.
O, o, puściły.
O, puściły? No. To teraz nacisnę klameczkę.
A z kimś?
No spójrzcie, otwarte były cały czas! Wielkie brawa dla najodważniejszych! Bardzo wam dziękuję!
A dokąd się
Ja chciałem tylko do ubikacji.
Ha! Nie bądź śmieszny! Nie zdołasz przede mną uciec! Ja zieję straszliwym ogniem i rzucam błyskawice moimi oczami!
Ja wcale się ciebie nie boję, bo wiem, że dobro zawsze zwycięża zło, prawda? Prawda? Widzisz? A ty jesteś zła!
Nie bądź naiwny! Już nie jeden śmiałek myślał, że uda mu się mnie zgładzić! Jesteś na to za słaby!
Mama! Nie śmiejcie się ze mnie! Zresztą wcale nie mam zamiaru cię zgładzić. Ja po prostu wypędzę cię z królestwa. Za 7 gór, 7 rzek i 7 lasów i nigdy więcej nikogo nie skrzywdzisz!
Ciekawe, jak zamierzasz tego dokonać, mały robaczko!
Ba, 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 bardzo prosto!
Słuchaj! A, bardzo prosto.
Poza tarczą i
Mieczem!
O, dziękuję bardzo. Mieczem mam coś specjalnego!
O, a ciekawe, co to może być. Jakiś prezent?
O tak, prawdziwa niespodzianka dla diabolinki. Ale ciii, bo nie zadziała. Tak! No tarczę mi ubrudziłaś!
No to za paskudztwo!
A to zwykły pieprz, najzwyklejszy pieprz, a przepędził niejedną diabolinę. No uciekaj, wstrętna smoczyco!
Muszę uciekać! Jestem na to uczulona!
Widzieliście, jak uciekała? A była taka pewna siebie.
Pamiętam na przykład sytuację, kiedy kolega jako książę w Śpiącej Królewnie pyta dzieci, <laughs> jak ma obudzić królewnę, no i co ma zrobić, bo królewna zasnęła. No i wtedy dzieci zazwyczaj krzyczą, że królewnę trzeba pocałować, ale bywają też inne pomysły, bo na przykład jednym z pomysłów, który tak właśnie bardzo pamiętam, było to znajdź sobie nową. <laughs> Więc naprawdę, teraz ciężko mi sobie coś przypomnieć, coś jeszcze, ale tego jest całe mnóstwo i uwielbiam też o tym powiedzieć, bo uwielbiam mówić o swojej pracy i tych naprawdę śmiesznych momentów do powtórzenia jest bardzo dużo. Kręci mi się w głowie. Oj, chce mi się spać.
Nie, nie, moja ukochana! Nie zdążyłem. I co ja mam teraz zrobić? I co ja... Jak to pocałuj?
I to jest jedyny sposób, żeby się... To jest jedyny, dobrze. Ale, a w co mam pocałować królewnę? Usta, usta? No, chyba żartujecie. W rękę wystarczy? Ale ja nigdy nie całowałem jeszcze nikogo i nie wiem, jak się to robi. Czyli dziubek robię, taki do przodu, tak? Bardzo proszę tylko, żebyście wszyscy zasłonili oczka, bo ja się bardzo wstydzę. Nie podglądamy! Dobrze, widzę, że i tak wszyscy podglądacie. Dobrze, to umówmy się tak. Wy patrzycie, a to ja zamykam oczy. Dobrze, ale... Bo ja mam taki jeden mały problem, bo ja jeszcze nigdy nikogo nie całowałem i nie wiem, jak się to robi. Czy ktoś mi pokaże? Czyli taki dziubek robię, tak? Usta, usta, wiem. Mua! Udało się! Ja też się cieszę. Myślę, że teraz możemy wracać do pałacu. Tam czekają na nas rodzice i cały dwór. Wszystko jest przygotowane do wesela.
Ja pochodzę z Przemyśla i chociaż jeżdżę właśnie z Bartkiem na stałe jako duet, jeździmy już od września, no to pierwszy raz mamy teraz dopiero możliwość, żeby grać w ogóle na Podkarpaciu, bo my co tydzień jesteśmy w innym województwie. I Przemyśl jest miastem, które ja kocham i marzyłam o tym, żeby tu przyjechać i żeby właśnie móc też koledze pokazać moje rodzinne miasto. Ciężko jest porównywać różne miejsca, które widujemy. I ciężko nawet wybrać, które jest piękniejsze, które mniej piękne, ale Przemyśl zawsze jednak, jak mam możliwość tutaj przyjechać, to jest dla mnie najbardziej chyba cieszące i uwielbiam tutaj wracać.
Żyli? Dokładnie, a czego nas bajka nauczyła? Oj, ktoś nie uważał. Moi kochani, żeby się nie bać, bardzo ładnie. Żeby być uważnym, proszę. Dobrości, dobroci.
Jest wiele ciekawych miejsc w Przemyślu. Biorąc pod uwagę zarówno stok narciarski na przykład, który jest blisko w sumie w samym mieście Przemyślu, co się myślę, że bardzo rzadko zdarza. Zawsze wyobrażałem sobie Przemyśl jako takie malutkie miasteczko na uboczu, ale kiedy miałem już okazję w tym tygodniu zobaczyć Przemyśl, I zobaczyć wszelkie uroki Przemyśla. Tak Przemyśl w pigułce zobaczyłem. To naprawdę mam ochotę na więcej i muszę przyznać, że jest to bardzo, dla turystyki jest to bardzo miasto bardzo otwarte, bardzo ma wiele do zaoferowania. Dworzec PKP w Przemyślu wyjątkowo mi się podobał, tym bardziej, że przypomina bardzo dworzec krakowski. Zauważyłem, że Przemyśl raczej nie był zniszczony podczas wojny, więc naprawdę w każdym miejscu w Przemyślu jest na czym oko zawiesić. Jest ogromna ilość wspaniałych kamienic, cerkwi, kościołów. Zaskoczyło mnie serpentyny w centrum miasta.
Jeszcze nie raz do niej powrócimy. Do tej i do innych wartych przypomnienia. A na dziś to już koniec.
Dziękujemy i do widzenia!
Proszę Państwa, z tej okazji, jako Przemyskie Stowarzyszenie Przyjaciół Dobrego Wujka Szwejka, chciałem tym aktorom wręczyć przepustki na czasowe przebywanie w twierdzy Przemyśl.
O, dziękujemy.
Proszę sobie wpisać swoje dane osobowe, nazwisko, imię, wpisać grupę krwi, okazywać na żądanie żandarmerii fortecznej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękujemy serdecznie. I wielkie brawa dla wspaniałej publiczności! Bo to dzięki wam się udało wspaniałe przedstawienie! Dziękujemy, pa, pa!
Mamy nadzieję jak najszybciej przyjechać do Przemyśla znowu i zagrać tutaj kolejne bajki, które mamy w repertuarze, bo we wszystkich szkołach i właśnie i teraz w szpitalu, i w innych miejscach, w których zagraliśmy, spotkaliśmy się z bardzo ciepłym przyjęciem i już nie możemy się doczekać, kiedy tutaj wrócimy.
Przede wszystkim trzeba kochać dzieci.